Jeśli również filmujesz, a nie tylko fotografujesz, to też postaram się przedstawić, jak ja mam skonfigurowany ten aparat pod kątem właśnie ustawień filmowych, jak ja używam tego aparatu. Ja używam do pracy hybrydowej, więc w tym przypadku zależy mi na tym, żeby aparat szybko reagował na, na większe ustawienia i te ustawienia mają być proste, na tyle, że materiał ma być gotowy do montażu. Ja nie chcę potem bawić się jakimiś celogami i tak dalej. To już kwestia oczywiście jakby Twoich preferencji, więc żeby ustawić te ustawienia, jakby mieć do nich dostęp w ogóle, skonfigurować, trzeba aparat przestawić z tyłu tą wajchą na kamerkę. To jest przy przycisku nagrywania. I wtedy ten tryb troszkę się zmienia, bo jak przejdziemy do ustawień tutaj początkowych, to no tak naprawdę ten aparacik się powinien zamienić na kamerkę. Taki szczegół Canon, możecie to poprawić. E, więc ja korzystam akurat z cztery K w pięćdziesięciu klatkach i wiem, że wszyscy filmowcy teraz złapią się za głowę, bo wszyscy filmowcy używają All Eye. E, I to daje jakby najwyższą jakość e, tego filmu, tylko minusem tego jest to, że zajmuje ten film masakrycznie dużo i trzeba mieć naprawdę super kompa, żeby tym się zająć. Od kiedy Canon wprowadził I P B, czy to I P B z kompresją, te pliki są mega lekkie, mój komputer sobie radzi z tym bez problemu, mimo że komputer nie jest najnowszy i zajmują niesamowicie niedużo. Bo trzeba pamiętać, że ja przynoszę około pięciu tysięcy zdjęć, dodatkowo jak ja przynoszę około sześciuset klipów takich kilkusekundowych, kilkunastosekundowych, to ja przynosiłem około stu osiemdziesięciu giga tak naprawdę materiału, gdzie jakby ciągłość tak czasowo nie było tego dużo. Stąd uważam, że jest w zupełności wystarczające tutaj stosowanie tego yy, właśnie yy, zwykłego jakby I P B yy, z kompresją. Oczywiście jeśli chcesz ten materiał potem obrabiać i tak dalej, no to na pewno lepiej stosować jak najwyżej. Duża szybkość klatek akurat mam wyłączoną. Format nagrywania filmu, ponieważ mam włączoną tutaj stabilizację cyfrową również, aktywną, to nie mogę zmienić formatu na RAW. Ja mam i tak na M P cztery ustawione, ale to tak tylko podpowiadam. Przycinanie filmu to mam wyłączone. Nagrywanie dźwięku mam zazwyczaj na auto. Teraz jest wyłączone ze względu, że sprzężało z moim mikrofonem, stąd był słyszalny pisk, dlatego musiałem wyłączyć, ale normalnie mam na auto. W przypadku, kiedy używam jakichś mikrofonów, tak jak tutaj mam mikrofon dodatkowy, no to mam tryb manualny, czy jakichś rejestratorów, no to wtedy w tym przypadku warto to ustawić. Korygowanie ekspozycji mam na zero, ale tak naprawdę w przypadku, kiedy pracuję od jakiegoś czasu właśnie na R trzy, mam taką możliwość na trybie priorytetu przysłony w filmowaniu, co ja wiem, większość filmowców lubi tryb manualny, tak jak kiedyś większość fotografów.
Ale w przypadku Canona fajnie to działa. No, na R sześć mam, niestety mam tak, że mam tylko tryb manualny lub automatyczny, więc tu muszę w trybie manualnym i są momenty, gdzie ten tryb manualny jest potrzebny, jak na przykład mamy stałe warunki oświetleniowe, ale w przypadku pracy hybrydowej tak naprawdę cały czas nam się to zmienia i jakby jesteśmy w różnych sytuacjach, w różnych y, momentach oświetleniowych, stąd uważam, że ten tryb priorytetu przysłony jest super, a oczywiście tryb manualny się przydaje w specyficznych momentach, jak jesteśmy już na sali weselnej i tak dalej, już są warunki stałe, nie ma co chwilę, że nam, nie wiem, chowa się słonko, wychodzi i tak dalej, to wtedy, czy w kościele, no to tryb manualny można stosować. Fotografowanie H D R mam wyłączone, e, automatyczny optymalizator jasności mam wyłączony, jeśli ktoś chce mieć troszkę rozjaśnione cienie, to można sobie to ustawić. Priorytety jasnych partii mam wyłączone. E, tego nie zmieniałem, to są ustawienia fabryczne. Balans bieli z automatycznego rzadko korzystam, chyba że się śpieszę i na przykład żadne z tych niestety trybów standardowych nie jest dopasowane. Chociaż zazwyczaj stosuję światło dzienne i chmurkę. To są najczęstsze tryby, które używam nawet w pełnym słońcu. Chmurka czasem jest taka w sam raz. Czasem się zdarza, że jest za ciepłe, ale to już musi być takie mocne letnie słońce, wtedy słoneczko fajnie się sprawdzi. Ja lubię te kolory troszkę cieplejsze. W przypadku y, mocnego cienia albo jak już jest tak pod wieczór, ja lubię ogólnie mieć ciepłe filmy, więc y, zazwyczaj staram się wtedy nawet ręcznie ustawić sobie balans bieli na przykład na dziewięć tysięcy. I w takim mocnym cieniu wtedy jest optymalnie, jak już jest tak bardziej pod wieczór, więc balans bieli zazwyczaj ustawiam sobie na y, dzienny. Można zarejestrować też ten balans bieli. W przypadku korekcji balansu bieli mam ustawione w stronę y, czerwieni i magenty. Ja lubię ten A jeden M dwa, to taki mój, że tak powiem, kolor. Każdy ma inne gusta, ja akurat trzymam się tego i tak mam samo przy zdjęciach ustawione. Ja teraz filmuję na standardzie. Wszystkie moje klipy od dwóch lat rejestruję właśnie na tym standardzie, w sumie nawet od trzech już yy, będzie. I mam ustawione też dodatkowo kontrast na plus jeden, nasycenie na plus jeden i ton koloru też na plus jeden. Ja lubię troszkę kontrastu. Yy, jeśli potem chcesz stosować jakieś luty, to polecam neutralny i zjechać jeszcze z tym kontrastem nawet tak spokojnie, że tak powiem, na niżej, bo tak nawet o dwa trzy oczka spokojnie, ze względu na to, że wtedy mamy większe pole manewru, ten obrazek jest bardziej płaski. Z C-Loga nie korzystam, bo to jest za dużo zabawy z tym. Ja nie mam czasu, ponieważ u mnie priorytetem są zdjęcia, film jest jako taki, nazwijmy, dodatek, więc tu staram się, żeby już po prostu z puszki ten materiał był fajny. Przejrzystość na zero, tego nie, nie zmieniam. Korekcja aberracji obiektywu, tu mam standardowe powłączane, może, możesz to sobie wyłączyć, to już od Ciebie zależy. Tu akurat no nie mamy już takiej możliwości korekty jak przy zdjęciach w Lightroomie, więc tu warto te tryby sobie powłączać tak jak chcemy.
Ewentualnie winietowanie na przykład tylko wyłączyć, więc tu jakieś dystorsje i tak dalej warto mieć włączone. Redukcja zakłóceń wysokiego I S O tu mam włączone, ponieważ nie chcę potem tego materiału odszumiać. Przy zdjęciach jest to dużo prostsze. Tu trzeba mieć naprawdę dobry komputer do tego. Samo wyzwalanie filmu to mam jako wyłączone, pilot włączony, to są standardowe ustawienia. Tryb stabilizacji, ponieważ mam obiektyw ze stabilizacją, żeby wyłączyć całkowicie stabilizację, muszę to zrobić na obiektywie. W przypadku, kiedy chcę mieć cyfrową, to tylko nią mogę tutaj jakby decydować. Można mieć taką bardzo mocną lub lekką, wtedy crop nam się zrobi na jakby klatce naszego obrazu. Ja mam lekko włączony, ponieważ nie lubię potem stabilizować tego w postprodukcji, ale jest taka na przykład w Adobe Premiere, to się nazywa wrap, jeśli dobrze pamiętam, czy warp, Jedno, warp, więc, więc tam jest taka funkcja i jest możliwość stabilizacji. Ja rzadko tego używam, raczej ten, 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 staram się w miarę stabilnie trzymać aparat. Szybkich nastaw nie korzystam. Funkcje migotania filmów to jest tak, że mam pomiar przy lekkim naciśnięciu i autofokus zaczyna tutaj ustawiać ostrość. Film, jeśli nacisnę spust do końca, mam włączanie nagrywania, naciśnięcie drugi raz wyłącza nagrywanie, ponieważ ja też fotografuję, żeby wszystko robię jednym przyciskiem, czyli spustem migawki. Stąd mam to też włączone. Tryb pomiarowy mam na osiem sekund, to jest wystarczające. Z zebry nie korzystam. Wyświetlanie informacji mam tryb pierwszy, drugi i trzeci na ekranie. Przy, tutaj przy wizjerze mam drugi i trzeci. Wyświetlanie siatki wyłączone. Histogram mam jasny i mały, bo uważam, że duży za dużo miejsca zajmuje. W trybie informacji o obiektywie tu mam wyświetlanie ogniskowej na włączone, bo lubię widzieć, jaką mam ogniskową, tak na wszelki wypadek. Podoba mi się, że tam pokazuje tą wartość. Tego akurat nie rozgryzłem, nie zmieniałem tego. I wyświetlanie detekcji migotania to mam włączone, bo chcę widzieć, że jest jakieś migotanie też tutaj widoczne, wtedy można sobie dostosować tutaj ten tryb. I wyświetlanie w wizjerze tu jest na jedynkę. Temperatura automato, auto wyłączenia ja mam na wysoką, czyli no już pod maksymalne będzie dochodziło, kiedy aparat tutaj by się przegrzał. Akurat nie zdarzyło mi się. Wczorajszy dzień był mocno ciepły, ale około dwudziestu ośmiu stopni, ale ani razu żadna ikonka nie wyskoczyła. Tu mam standby, mała rozdzielczość, czyli jeśli aparat jest nieużywany, to wtedy mam jako włączone, wtedy zużywam mniej prądu, więc czemu nie? H D M I czy coś to nie zmieniałem, to zostaje bez zmian. Jeśli chodzi o autofokus, to już troszkę się to będzie różniło, bo na razie nie korzystam z automatycznego śledzenia, nie jest mi to potrzebne, przynajmniej w trybie filmowym. Na razie zauważyłem, że Jakoś bez tego da się obejść, ale będę testował, bo w R sześć akurat nie działa to jakoś idealnie, więc na razie mam tak. Więc filmowe serwo mam włączone, ze względu na to, że aparat cały czas ustawia ostrość, póki nie trafi na dany obiekt. I ja używam punktu, nie, nie używam tutaj jakiegoś jakby innego, używam punktu i dla mnie najlepiej się to yy, sprawdza. Na przykład śledzenie obiektu używam teraz, tak jak rozmawiam, że jak się przesuwam, to aparat śledzi moje oko i automatycznie dostosowuje. Takie rzeczy, ja nie robię jakichś wywiadów i tak dalej. Ja potrzebuję być szybkim, więc dla mnie to się sprawdza, ale jak coś, to mam wykrywanie ludzie. Detekcja oczu w tym przypadku jest wyłączona. Przełączanie śledzenia obiektów mam na jeden, bo przy na przykład tańcu czy coś zauważyłem, że lubię, jak to gdzieś tam ma takie, że tak powiem, pośrodku, że ani za wolne, ani za szybkie, uważam, że jest optymalne. I szybkość filmowego serwo, czyli jakby jak szybko autofokus reaguje, mam na minus trzy. I ma to swoje zalety i plusy. Ja lubię, żeby ten obrazek był taki płynny, dlatego mam na minus trzy. I czułość śledzenia tu mam na minus dwa. Tak ustawiłem i u mnie sprawdza się to najlepiej. Szukanie ostrości po utraceniu, no ja chcę, żeby aparat znalazł w końcu tą ostrość, więc chcę, żeby dalej szukał. Ograniczenie, tu nie ograniczałem nic, korzystam ze wszystkich, w zależności jaka scena. Czasem aparat trzymam do góry nogami, jeśli w jednej ręce mam aparat, jakby fotografuję, a część ujęć chcę też mieć nagranych, no to wtedy właśnie mam ten tryb. Kontrola wyboru obszaru A F to mam pod M F N, tak jak przy zdjęciach i tam wtedy mam też pokrętło główne, kółeczko górne. Czułość pracy joysticka mam na plus jeden, bo chcę tym joystickiem szybko przesuwać ten punkt, żeby aparat jakby nie, nie trwało to wieczność, tylko przesuwał mi z jednego, z jednej strony na drugą bez problemu. Tu nastawianie wyróżnienia M F to mam na wyłączone, asystent ostrzenia też mam włączone, nie używam manualnych obiektywów. I tu nic nie zmieniałem, to są standardowe ustawienia. To jest bez, bez zmian. Jedyne, co jeszcze mam zapisany swój jakby tryb filmowy pod C trzy, z tego powodu, że kiedy jestem w trybie fotografowania, kiedy nacisnę nagrywanie, automatycznie aparat idzie do tych ustawień C trzy filmowych. I to jest fajne, bo na przykład w Canonie R sześć nie mogę tego zrobić, czyli żeby yy, filmować, bo jeśli w trybie fotografowania nacisnę nagrywanie w Canonie R sześć, to on przechodzi full auto, czyli nawet jak mamy obiektyw jeden dwa, to nagle zrobi przysłonę taką, jaką mu pasuje, więc a balans bieli auto i tak dalej, więc to mi po prostu się nie podoba, więc muszę niestety, jak przynoszę sześćset klipów, to muszę sześćset razy to przestawić niestety to wajchę, więc R sześć jest, ja to mówię, prawie idealny do hybrydowej pracy.
R sześć Mark dwa uważam, że też tam, jeśli dobrze pamiętam, tam też nie, nie dodali tej funkcji, że pod C trzy można sobie przypisać ustawienia, które aparat wchodzi, ale może się mylę. Jeśli ktoś ma R sześć Mark dwa i to sprawdził, to błagam, dajcie znać, bo jestem ciekawy, bo R sześć Mark dwa dopiero będę miał za jakiś czas na, na testy, więc na razie mam tylko R trzy. I tu mam włączone jedną rzecz, automatyczne aktualizacje nastaw włączone. To jest ważne, że jeśli jakieś ustawienie sobie zmienimy na swoim właśnie tym trybie filmowym, przełączamy się między foto a wideo, to wtedy te ustawienia nam by się zmieniały, więc jak na przykład zmienimy sobie balans bieli i potem przejdziemy z powrotem w drugi tryb, to, yy, to by się nam za każdym razem resetowało i to by nas wkurzało, więc ja to mam włączone zarówno przy zdjęciach, jak, jak i przy filmie. Jak widać, soft tutaj jest jeden z pierwszych, więc nie wiem, czego tego aparatu jeszcze nikt nie zaktualizował. No ja nie planuję tego robić, to nie mój aparat, ale, ale uważam, że już powinien być zaktualizowany już dawno, yy, tak żeby ludzie mogli sobie testować albo Canon, żeby przypilnował właśnie, żeby to było zrobione. I przyciski przy filmowaniu. E, tu mam zrobione tak, że M F N, tu mam właśnie te tryby e, przypisane wyboru ostrości, chociaż tak naprawdę przełączam, więc czasem się przydaje. E, śledzenie, tak jak mówiłem, na razie jeszcze z tego nie korzystam, ale, ale mam. E, podświetlenie przycisków, tryb, e, przycisk mod, no to to mam bez zmian. Pod A F on, jeśli fotografuję w trybie manualnym, to mam ustawione akurat I S O, że jak trzymam przycisk i kręcę górnym kółkiem, to mi się przestawia czułość. Nie lubię pod tym tylnym kółkiem tutaj mieć czułości, ze względu na to, że za łatwo się przestawiało i potrafiło mi się z auto I S O na przykład przy zdjęciach zmienić na coś innego, więc dlatego to mam wyłączone. Ten dotykowy taki tutaj punkcik, nie lubię tego przesuwania, jest strasznie delikatne, czułe, nie podoba mi się to, dlatego mam wyłączone, po to mam joystick ten dolny. Pod gwiazdką mam pauzowanie pracę autofokusa. Robię to po to, że jak na przykład jakiś ro- robię płynny ruch i nie chcę, żeby ta ostrość mi uciekła, to sobie mogę zapauzować tą ostrość i dodatkowo czasem taki ruch robię i sobie chcę tą głębią ostrości jakby na dany obiekt nasunąć. Stąd też jest ta fajna opcja. Tutaj akurat też przy zdjęciach akurat mam teraz inne ustawienia, ponieważ przy trybie filmowym tego nie zmieniałem, ale przepraszam, jest taka możliwość, to tutaj można sobie ustawienia jakieś swoje na obiektywie nie zmieniałem, postset. Można sobie przypisać właśnie to ustawienia oka i co jest ważne, żeby ten multifunkcyjny, ten joystick włączyć, bo dziewięćdziesiąt dziewięć przecinek dziewięć procent użytkowników potrzebuje mieć to włączone, a domyślne ustawienia Canona są na off, więc to jest w ogóle masakra, bo uważam, że to jest potrzebne i dużo osób nagle pyta, dlaczego mi to nie działa, nie? I teraz tutaj możemy przejść sobie do mojego menu, pokażę, co ja mam tu zaznaczone, więc ja mam wielkość nagrywania filmu.
ustawioną tak jak, bo ja bym chciał nagle zmienić na jeszcze wyższą jakość. Przycinanie filmu to mam wyłączone, ustawienia yy, C-loga raczej nie używam, ale mam tutaj, jakbym czasem chciał włączyć. Ustawienia zebry czasem gdzieś tam mógłbym chcieć spojrzeć, więc mam na wyłączone. Tryb stabilizacji, jakbym chciał wyłączyć, włączyć, to też. Yy, I nagrywanie dźwięku, jakbym chciał się pobawić nagle manualnymi ustawieniami. Więc to są moje ustawienia pod kątem filmowym. Uważam, że są wystarczające, żeby tym aparatem pracować hybrydowo. I fajne jest to, że właśnie możemy sobie pod C trzy filmowe przypisać takie funkcje, jakie chcemy i w trybie fotografowania możemy, wciskając ten przycisk R E C, chociaż osobiście nie lubię go mieć tu z tyłu, wolałbym go mieć tu u góry, tak jak jest w R sześć, tutaj jest u góry, a nie z tyłu tutaj, bo jakoś tak popycham ten aparat, jakoś tak niby, no część osób mówi, że jak u góry naciska, że wtedy tym aparatem lekko szarpiemy, ale jakoś bardziej mi tu pasuje niż, niż tu, ale no część osób wiem, że woli tu z tyłu, więc dobrze, że jest i że te tryby można zmieniać i można sobie przypisać właśnie to C trzy. I takiego C trzy by mi pasowało, żeby tu się dało te ustawienia z C trzy filmowego, tylko no tu nie mamy osobnego takiego trybu jakby, ale żeby pod przyciskiem nagrywania dało się przypisać funkcję nagrywania. I to by było no idealne rozwiązanie dla każdego hybrydowego fotografa. No niestety producenci jeszcze nie patrzą z tej perspektywy, oni patrzą jako to albo to, nie patrzą jako połączenie tego. I mam nadzieję, że Canon, oglądając takie filmiki, czy moje, czy zagraniczne, nie ma znaczenia, w końcu jakby zacznie tutaj działać i te aparaty będą bardziej i doczekam się aktualizacji do R sześć. Wiem, że już nie, ale kiedyś liczę na to, że, że ta aktualizacja będzie i, i może coś z tego fajnego wyjdzie. Dzięki za oglądanie. Filmik o ustawieniach pracy autofokusa, jeśli chodzi o fotografię, rozbudowany taki można znaleźć tutaj obok i tryby filmowe, równie, tryby fotograficzne, jak to mam poustawiane, też tutaj można znaleźć takie najważniejsze ustawienia, które mają wpływ na fotografowanie. Czy to fotografuję w trybie manualnym, czy w priorytecie przysłony, nie ma znaczenia. Każdy z tych filmików tutaj Ci pomoże skonfigurować Twój nowy aparacik.